Siemaneczko, ty stara sieneczko, witam ciebie bardzo serdecznie w odcinku z, z FIFA, z FIFA, gramy w FIFA. Mm, to jest klub Chiapas. Mm, ogólnie patrzyłem sobie te, patrzyłem sobie zespoły, to tutaj mamy. Mm, Chiapas pięć gwiazdek ma, nie wiem skąd ma Chiapas pięć gwiazdek. Dobra, dzisiaj gramy w FIFA szesnaście, kolejne odcinki z FIFA szesnaście, ale ta seria trochę inaczej będzie się nazywała, bo jest oczywiście mm, seria. Ta seria będzie się nazywała International Team hashtag dwanaście, czyli jedziemy z dwunastym odcinkiem International Team. I co, co jest moim planem? Tutaj będziemy za chwilę wprowadzać naszych zawodników, tak? Hmm. Najpierw zmienimy formację na tą, która powinna być, ale co będzie moim... Mm, co było moim takim zamysłem od początku? Mm, było to takie coś, chciałem zrobić, żeby, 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 żeby... Mm, zrobiliśmy tych wszystkich zawodników, tak? Mm, no i teraz aż głupio nimi nie zagrać. Więc oczywiście zagramy. A patrzcie to, patrzcie. Chiapas się nazywa koleś, a i <laughs> to jest klub Chiapas, Jaguar. Dobra, dziwne, dziwne, bardzo dziwne. No i tak. Mamy ten skład. Dzisiaj będziemy robić... Yy, zaraz zrobimy ten skład, potem będzie będziemy grać turniej, yy, ale przed turniejem przygotujemy skład i zagramy mecz towarzyski przed rozpoczęciem turnieju. Więc dobra, za chwilę zobaczymy składzik. Dobra, lecimy dalej. I oczywiście jest teraz skład nasz yy, Hejt Żydzi, Julian Hitler. Nie, nie wiem czemu on ma właśnie yy, ten, patrzcie to. On ma, kurde, on ma zdjęcie ogólnie. Nie wiem czemu, jakiś dziwny z FIFA. Hejt Żydzi, pamiętacie na pewno. Dobra, Łowca Antylop, y, Dziobie Mukanjo, Arab Al-Kebab, y, Abdul Al-Kwaszki, Makaroniarz, Sebastian DiCaprio, Skośne Oczka, Cipa, y, Zake Ochuizake, Mocny Full, y, ale ten y, Ferdynand y, Kwaśniewski, Cyka to jest y, Władimir Stalin, Salve Mario Izdebski, Le Petit to jest Patrick Żelki Popon, Burger King, Barack Franklin, Król Życia, Pawlo M. Borycki. Okej, okay. Więc za chwilę będziemy widzieć mecz. Dobra, no i widzimy, tu jest nasz klub Chiapas Jaguar International Team. No i Irlandia. Dzisiaj spizgamy Irlandię w meczyku. I teraz zobaczymy, jakie mamy możliwości. Wyszedł tutaj do nas Pawlo M. Borycki. O, mamy takie koszulki bardzo męskie, ale naprawdę zobaczcie sobie, jak wygląda, jak wygląda Pawlo M. Borycki. Niesamowicie, niesamowicie umięśniony. Jeszcze ta obcisła koszulka. Mm. Dobra, ale oni zagrają w szarych. Yy. I tak. Yy, amator. Nie, na amatorze nie. Zobaczymy na nowicjuszach, jak będzie się grało z tymi zawodnikami. Yy. Dobra, za chwilę ustawienia zmienimy i widzimy się już w meczu. Dobrze, witam wszystkich na meczu towarzyskim na Stadionie Narodowym, chyba B C Play Stadium. Dzisiaj spotykanie rozgrywa Chiapas Jaguars kontra Irlandia. Planowanie, planowa, planowane jest pierdziel dla Irlandii. Dzisiaj dosta-, ostro przegramy. No, dobra, nagrywamy trochę lagi, ale nie szkodzi. No, widać, grają jak z nut Irlandczycy, ale oczywiście teraz cyka. Tak, Rusko trochę tu się przedziera. Zagrywa do Le Petit. On tutaj swoimi trikami jedzie. Ależ brzydki faul! Brzydki faul! Jest faul. I teraz będziemy mogli się popisać strzałem z wrzutu wolnego. Kto go wykona? Kto go wykona? Dobrze. Wykona go Salve. Salve Patria. Zobaczmy, czy strzeli bramkę. Nie wiem, czy wejdzie. Aj, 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 prawie brameczka padła. Salve, no trochę, trochę yy, chciał jednak strzelić tą pierwszy, jako pierwszy chciał strzelić. Nie wyszło mu, yy, no szkoda, a no dobra. Jeszcze nie koniec meczu. Irlandia, no, ja, oczywiście widzieliście król, król życia, yy, ależ teraz Burger King miał sytuację. No i szybka kontra Irlandii. Rozgrywają piłkę. I zrobimy pauzę. Dobra, gramy dalej. Mecz. Yy, Dobra. A tu mamy kontrę, ależ teraz wychodzi. Ki-, robi kin, robi kin. Ale, ale Mukanjo tam biega i go straszy trochę swoją głową. Zobaczymy, jak będzie teraz Mukanjo tańczył przy nim, czy może nie. Le Petit, no słaby odbiór. No i teraz ładne przyjęcie, mocny full, naprawdę, ależ teraz podanie, to było bardzo kreatywne, no ale zrąbał, ale przejął, przejął Le Petit, Le Petit. Petit prowadzi zbyt długo piłkę, powinien oddać strzał lub odegrać do kolegi. Burger King i strzela, ależ prawie gol! Burger King, no trochę podłamany, ale, ale gra. Yy, czternasta minuta, my jeszcze nie strzeliliśmy bramki. Yy, powinniśmy to już zrobić co najmniej w trzeciej minucie, ale no nie strzeliliśmy niestety. Yy, I na razie to no mieliśmy kilka dobrych sytuacji, ale no Irlandia dobrze się broni, albo to my po prostu nie wykorzystujemy swojej sytuacji. No i teraz faul, nie wiem za co, odgwizdany przez sędziego, chyba yy, głupi jest i ma downa. A może jest po prostu z Irlandii, bo w Irlandii yy, ten yy, w Irlandii yy, jest może, no może to jest irlandzki po prostu sędzia, yy, a oni zawsze sędziują dla siebie mecze, dlatego zawsze, dlatego grałem na Euro. Teraz, teraz król Życia. Teraz czeka na kolegów, aż wejdą w pole karne, chce wrzucić piłkę. No i prosto w bramkarza wrzuca, nie przemyślał tego. Strata piłki, kontra dla Irlandii. Oby to się źle nie skończyło dla Chiapas. Miejmy nadzieję, że wyjdą z tego cało, bo to by był aż wstyd stracić piłkę. Teraz yy, wywalił się jakiś yy, debil, zanurkował kompletnie yy, jakiś debil z Irlandii. Yy, nie znam jego imienia, w ogóle nie znam go, bo jest z Irlandii, nie znam wszystkich irlandzkich cieniaków. Nie wiem, jak oni na Euro się dostali w ogóle. Teraz groźnym strzałem chciał zagrozić, ale yy, chyba jest głupi, bo nie wiem, może jest. Może na pewno. Dobra. Makaroniarz prowadzi, prowadzi piłkę, ale odegrał. Teraz będzie prostopadłe podanie do Le Petit. Le Petit bardzo podoba mi się w tym meczu. Teraz Mario Izdebski. Mario Izdebski. Salve. Wrzuci. Wrzuca. Ależ. Ależ mogło być teraz akcja. No, gdzie był faul? Gdzie był faul? A, okej. Teraz Salve będzie miał drugą szansę yy, popisać się z rzutem wolnym. Yy.
No. Przesuwają się. Dobrze. Dostał żółtą kartkę. Jeden z Irlandczyków. Dobra. I możemy dalej mm, próbować. Spróbujemy, spróbujemy. Ale zjebałem, sorry. Yy, no mogłem to lepiej strzelić. Yy. Marcin Zepski kolejną szansę zaprzepaścił. Yy. Ale trudno, trudno. Może będzie miał jeszcze szansę. Teraz Cyka tak yy, ofensywnie podchodzi do bramkarza. Burger King teraz cofa, cofa. Ma, ma czas. Tak, oczywiście. Teraz Jibril Mukanjo. Jibril Mukanjo yy, ewidentnie dał się przy, przepchnąć. Teraz Le Petit znowu ma piłkę. Le Petit. Ależ teraz źle nas zagrał, ale król życia oczywiście odbiera Paweł Borickiej. Teraz znowu. Yy, znowu strzela. Strzela i bronił! Obronił! Jakim cudem ten emeryt rodem z Irlandii obronił ten potężny strzał. Nie wiem, nie chcę wiedzieć. Chociaż no, może będę wiedział. Kiedyś jeśli odejdzie z mojego klubu Król Życia Paweł Borickiej, yy, może będę chciał od tego bramkarza taką radę, jak obronić jego strzał, bo myślę, że to jest niemożliwe trochę, ale on tego dokonał. I nadal jest bezbramkowy remis. Trochę szkoda, bo planowany był yy, wpierdziel, yy, a nie ma. I to jest trochę smutne. Mocny full teraz próbował przejąć, ale nie wyszło mu. Łowca Angelo. No i teraz kopanina straszna. Trzeba przerzucić piłkę na drugą stronę. Mocny full. W ogóle niewidoczny w tym meczu. Cyka. Podaje do Burger Kinga. Barack Franklin. Teraz piękne prostopadłe podanie, ale spalony. Cyka mógł, mógł wejść Wladimir Stalin na odpowiednią pozycję, a tak no, zepsuł akcję naszemu zespołowi. No i będzie źle. Jest źle. Nadal nie ma wyniku zadowalającego nas. Ależ ten Le Petit jest znakomity. Znakomicie. No i znowu broni ten Given fioletowy jakiś pedalski strój. Ale nasz wąsacz genialnie strzelił. Naprawdę podoba mi się jego gra dzisiaj. Myślę, że zasługuje na zawodnika meczu. Ależ mogła być bramka. Kipazaka Ohuzake, skośne oczka, odpoczony Japoniec. I teraz mają kontrę. Wychodzą. Cofnij się, mocny full. Nie piłeś przed meczem. I koniec pierwszej połowy. No, jestem smutny. Jestem smutny, bo yy, Na tym stadionie powinien... No nie, to nie jest y, stadion narodowy, bo tam widoczne były flagi y, innych y, Kanady i, i... Aha, to jest innego klubu, to nie jest stadion narodowy. Dobra, widzimy się po przerwie. Dobra, gramy druga połowa. Mm, miejmy nadzieję, że przynajmniej w tej połowie coś, coś nam się uda tutaj mm, zrobić w meczu. No cyka, zagraj porządnie! Ach. Co oni robią? Co oni robią? Trzeba zastosować wysoki pressing, bo daleko nie zajedziemy tak grając. Mm. O, jeny. Mieliśmy wygrać z Irlandią, a na razie to się bawimy. Bawimy się tylko dobrem zespołu, a to jest przecież mm, początkujący. W turnieju będziemy grać na zawodowców. Mm. Pięknie. Naprawdę Le Petit dzisiaj zasługuje na zawodnika meczu, mm, bo gra genialnie na piłkę. Nie wiem, czemu mam włączonego trenera. Dobra. Dawaj, Mario. Dawaj, cyka, jesteś szybki. W miarę. No czemu gracie do bramkarza? Jeny. Zagrajcie porządnie, kurde. Ziobro, pięknie. On jest rozpoznawalny. To jest... Kurde, te cioty grają na obronie pięciu. Ja pierdzielę. No co się daje prześcignąć, ty cyko. Jest! Nie trafił, ciota. Nie trafił. Dobra. Jak teraz yy, nie trafimy gola, to ja będę zły na moich piłkarzy, bo oni nadal, kurde, nic nie robią w tym meczu. Skośne oczka, wywaliłeś się, tylko nic nie widzę. Nie widzę w ogóle, żebyś grał. Powiedzcie mi, czy on gra, czy on gra? Chyba będę musiał zmianę wprowadzić, bo niektórzy tutaj widocznie... Mm, no, jeny. Czemu oni tak dobrze grają? Czemu oni są takimi dobrymi obrońcami? Nie rozumiem. Nie było nic? Nie było. Dobrze sędzia. Sędziuje na razie w miarę dobrze. Teraz zmiana. Strony. Nie! Nie! Nie tam! Nie! Idiota! Co za debil! Co za debil! Pięknie, Le Petit. Nie tam, no kurde!
Biegasz czy kurwa, co robisz? Dobra. Masakra jakaś jest niesamowita. Co? Irlandia od kiedy tak dobrze gra? No, co ja gadam? Dobrze gra? Pojebało mi się. Zmiany. Już robią zmiany, bo, bo ich piłkarze już są zmęczeni, tak? Co ja muszę zobaczyć, czy nie mam... Muszę zmienić tych moich piłkarzy, bo... Bo chyba są zmęczeni. Nie no, nie są zmęczeni, ale wolniej są i chyba będzie upgrade. Trzeba wprowadzić, jak mamy wygrać jakikolwiek turniej. No, nie tańcz przy nim, no. Kurde. No Irlandczycy mają szansę, ale mają downa i nie umiem ich wykorzystać. Mm, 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 dobra, gramy tutaj blisko. Trzeba teraz ich rozklepać, naprawdę. Teraz klepiemy, klepiemy. Piłeczka chodzi, pięknie. Mm, nie masz gdzie zagrać, to poczekaj. Mm. Kurde, taki klepanie widzę. Masakra. Masakra! Ojeny! Zróbcie coś. No kurde, mocny full. Ferdek, co ty robisz? Ja pierdolę. Co oni robią? Chyba na nowicjuszu jednak gram, bo nie umiem grać. Kiedy ja w FIFA grałem, ojej. Za dużo czasu zmarnowałem na robienie piłkarzy i teraz są za słabi. Ojej. Yy. Dawaj. No kurde! I pani obrońcy! Nie wierzę. Ofensywny. Już. Jesteście słabi. Nie no, nigdy nie będę mógł tak mówić o swoich chłopakach, którzy tak dobrze grają. Mm, zawsze będą grać dobrze. Ja to wiem, ja to wiem, ale teraz grajcie, nie straćcie bramki, bo jak przegramy z Irlandią, to będzie wstyd. Będzie wstyd. Jak się robiło ślizgi i kontra sterowanie z rytm. Dobra, gramy. Mamy mocną kontrę, ale Le Petit jest zmęczony. Czemu tak daleko? Dojdzie do piłki. Teraz. Burger King. Nie ma bramki! Jakim cudem się bronią zawodnicy z pierdzielonej Irlandii. Jaki fart! Niech na daleki słupek. Dawajcie, musicie to zrobić. Dawaj. No nie! Nie ma! Kurde!
Jakim cudem pierdolonym. Będzie dogrywka, będzie dogrywka. Albo karny. Dobra, karny, jedziemy od razu karny, bo nie ma co przedłużać. Nie ma co przedłużać, jedziemy karny. Jedziemy karny. Za chwilę zobaczycie serię rzutów karnych. Dobra, gramy karne, to jest... To jest niemożliwe. Gramy karne. Musimy wygrać. Dobra. Cyka. Jest gol! Jest gol! Wladimir Sztanin. I teraz Julian Hitler musi pokazać swoje umiejętności. Aj. Nie udało się. Podciął nam piłkę. Frajer. No i pięknie. Siłowy strzał. Bramkarz nie miał szans. Zresztą rzucił się debil w tą stronę. No. Nie ma bramki, jest! Debil z Irlandii nie trafia. Mm. Teraz spróbujemy tak, jest. Pięknie. Pięknie. Mario Izdebski strzelił bramkę. Mm. I gdzie będzie strzelał? Ale frajerzy nie umieją grać. I... Repetit. Lecimy. Jest! Pięknie pod poprzeczkę. Strzela Lepetit. Bagietka strzelił bramkę. Dał zwycięstwo swojej drużynie. Jest gol! I wygrywamy z Irlandią y, dosyć y, słabym stylu, y, ale zawsze coś, zawsze coś. Y, mam nadzieję, że wam się podobał ten film. To jak y, gram mecze ogólnie, myślę, że to się wam podoba. Mam nadzieję przynajmniej taką. Ale y, zaraz, zaraz robimy turniej i, i, i lecimy z turniejem. Dobra, lecimy z turniejem za chwilkę. Dobra, nowy turniej, lecimy. Mm, a, nie to, nie to, nie to. Powinno być stwórz turniej, o tak. Otwieranie trybu turnieju. Yy, Liga plus puchar. Liczba drużyn. Yy, osiem drużyn. Nie dobierzemy. No i tak. Yy, turniej yy, dla... Nie, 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 nie. Yy, o, mam fajny pomysł. Mm, czekajcie. Mm, hmm.
Pan... O kurde, co to jest za gówno? Dobra. P H y, One Cup, y, pan, Her, pan Herbata One Cup. Dobra. osiem drużyn. Y, One Cup. Y, łączone. I lecimy teraz z drużynami, które będą. Jak to wybrać? Jak to wybrać? Tak. Nie, tak nie. Czekajcie, czekajcie. Jak to? Nie wierzę. Mm. Nie wierzę sam. Mm. Stadion finałowy, za chwilę to zobaczycie wszystko, ja się tu nad tym wszystkim zastanowię. Dobra, takie ustawienia mamy. Lecimy dalej i teraz bierzemy drużyny. Drużyna nie taka, oczywiście drużyna, którą my gramy, to oczywiście Chiapas. Tutaj zaznaczamy, że to jest nasza drużyna. No i yy, za chwilę wszystkie zobaczycie. Gra Borussia Dortmund, Chiapas, Irlandia. Na Irlandii będziemy mogli się zemścić. Manchester City, Manchester United, Milan, P S G, Real Madrid. Dobra. Więc dalej gotowe. Grupa A. Jest, jesteśmy w grupie z Irlandią, więc bardzo przyjemnie. Myślę, że zmienimy tutaj, żeby nie były dwie drużyny z jednego kraju. U siebie myślę, że Borussia Dortmund zmienimy, będzie, będziemy mieli trudną grupę, ale cóż, może, może się uda. Więc lecimy z stworzeniem turnieju. Nowy turniej P H jeden Cup. No i mamy tutaj kolejny mecz z Manchesterem United. Mam nadzieję, że jesteście gotowi na następny odcinek. Ja na razie nie jestem gotowy, ale to się wszystko zaraz zrobi. Zaraz może coś, może zagramy jeszcze. Teraz, yy, no, jeśli film Ci się spodobał, yy, daj lajka. Jeśli mnie nie subskrybujesz, to koniecznie mnie zasubskrybuj, bo ostatnio mało subskrypcji było. No i myślę, że, że możesz dać mi suba śmiało, mm, lajka, komentarz, yy, wejść na mój fanpage. No i tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.